Chciałem powiedzieć, że po prawie 4 <laughs> tygodniach czekania części do naszego maluszka i nie tylko są na miejscu. Ja pierdziu, ale prezenty. A święta dopiero za 2 miesiące. To jest nowe? Ty, to jest nowe.
W pierwszym szlifie chyba jest, nie?
Ja pierdziu. No ładne, ładne. O, piękne będzie. Ładne. To jest nowe?
No kurwa, no przecież nie.
Dobra, słuchajcie. Mamy to, co nam brakowało. Mamy nawet licznik, słuchajcie.
Są dwa zestawy uszczelek.
Mamy szkiełko do licznika. Mamy gumy na dach, które zamówiłem.
Rafał, masz chlapacze?
Pierścienie. Mam chlapacze.
Kapliczkę?
Mam.
Szybkę?
Mam.
Na raz. W teorii.
Będzie naprawiane.
Nie, to są trzy ligi, tak?